Witam wszystkich. W dzisiejszym materiale chciałem zaprezentować, jak w chmurze A W S możemy stworzyć swój pierwszy serwer. I jako bonus może też stworzymy sobie jakąś najprostszą możliwą stronkę internetową, aby tam ten serwer nam się za bardzo nie nudził. Serwer postawimy tam w taki sposób, aby w pierwszym roku w ogóle za niego nie płacić. Bo tak jak już w poprzednim odcinku sobie opowiadaliśmy, możemy do tego wykorzystać tak zwany free tier. O samym free tier, jak i w ogóle jak założyć konto w chmurze A W S, to jak ktoś nie widział, to polecam obejrzeć najpierw ten wspomniany poprzedni materiał i link do niego tutaj powinien się nam teraz wyświetlić. No dobra, ale my już takie konto teraz mamy i chcemy coś w tej chmurze zacząć w końcu robić, prawda? Więc jeśli chodzi nam po głowie, aby stworzyć sobie serwer, to usługa, jaka nas interesuje, to E C dwa. Jest to skrót od Elastic Compute Cloud. Tak sobie pomyślałem, że zamiast opowiadać tutaj w nieskończoność, czym jest, czy czym nie jest E C dwa, to może zróbmy tak, że od razu teraz stworzymy sobie taki serwer w najszybszy i najprostszy możliwy sposób, tak aby w ogóle zobaczyć i zrozumieć, o czym tu rozmawiamy. A potem ten serwer usuniemy i zbudujemy następny, jeszcze raz, ale tym razem już omawiając każdy detal bardziej szczegółowo. No dobra, a więc jak stworzyć taki serwer w A W S-ie? Więc jak się zalogujemy już do panelu użytkownika, to klikamy tutaj na Services i wyszukujemy E C dwa. Możemy też wykorzystać to okienko do wyszukiwania. Jeśli znamy nazwę już tej usługi, to możemy ją od razu tu wpisać. I jakbyśmy nie zrobili, to wylądujemy ostatecznie w tym samym miejscu. No więc to jest nasz E C dwa Dashboard, na którym mamy na pora-, na pomarańczowo nawet wyróżniony przycisk Launch Instance. I to jest dokładnie to, co chcemy zrobić. No i teraz nas pyta tutaj o kilka szczegółów. Pierwsze pytanie to, jak chcemy nazwać ten nasz serwer? No to może niech będzie markowy serwer. No więc nie byle jaki, tylko markowy, prawda? Teraz niżej musimy zdecydować, na jakim systemie operacyjnym chcemy, aby ten nasz serwer sobie pracował. Pamiętajmy, że aby nasz serwer był darmowy, to musimy wybrać taki system, przy którym wyświetla się Free Tier Eligible. Jak widzimy, ten domyślnie zaznaczony, czyli ten Amazon Linux, jest darmowy, jest tutaj Free Tier Eligible, ale ja jakoś osobiście wolę Ubuntu, który zresztą też jest darmowy. Jak widzimy, też jest Free Tier Eligible. No dobra, więc system już mamy. Teraz przechodzimy do Instance Type. Tutaj nam zajdzie krócej, bo jak spojrzycie na listę, to zobaczycie, że tak naprawdę <laughs> jest tylko jeden zaznaczony jako Free Tier Eligible. I jest to T dwa Micro. Jakikolwiek inny byśmy wybrali, to będzie to opcja płatna. No i teraz wszystko inne możemy na tym etapie zignorować i po prostu kliknąć Launch Instance. No, jeszcze Keeper, przepraszam.
Weźmiemy bez klucza, teraz Launch Instance. No i nasz serwer <laughs> jest już utworzony i jest gotowy, aby go używać. No szybko, co nie? Jak pójdziemy tutaj do Instances, to widzimy tu już nasz serwer. Jest teraz initializing, czyli jeszcze nie jest w pełni sprawny, ale zaraz będzie. Możemy sobie odświeżyć. Jak zaznaczymy tutaj to pole przy nim, to zauważymy, że mamy tutaj wiele więcej informacji. Jak i zresztą fakt, że Amazon również przyznał nam automatycznie publiczny adres I P, co oznacza, że przy odpowiedniej konfiguracji do takiego serwera będziemy mogli się zalogować z każdego miejsca na ziemi, bo jest to serwer, że tak powiem kolokwialnie, w internecie. No dobra, ale jak się do takiego serwera teraz zalogować? No to już bardzo prosto. Może ktoś zresztą z Was już zauważył, że tu w rogu jest przycisk Connect. A więc jak zaznaczymy interesujący nas serwer, no my tu mamy akurat tylko jeden, ale moglibyśmy mieć ich sporo więcej. Więc zaznaczymy ten, do którego chcemy się zalogować, no i klikamy ten Connect. I tu widzimy kilka opcji, w jaki możemy się do niego podłączyć. No ale nas interesuje ta domyślna, a więc E C dwa Instance Connect. No i jesteśmy zalogowani. Nie ma tu co prawda G U I, a więc interfejsu graficznego, no ale w przypadku serwerów często tak właśnie jest, że pracuje się w tak zwanym C L I, czyli Command Line Interface. A więc dokładnie to, co tu widzimy, czyli raczej niż klikając w jakieś okienka, jak to ma miejsce w systemie Windows, musimy wszystko wpisywać ręcznie. I taki serwer jest kompletnie pusty, że tak powiem. Możemy posprawdzać co prawda jakieś tam podstawowe informacje, jak na przykład dysk takiego serwera. Widzimy, że tutaj ma sześć jeden dostępnego miejsca. Czy możemy sprawdzić, jaki ma procesor. Także widzimy, że tu jest jakiś Intel Xeon. Możemy sprawdzić też, na jakim jest na przykład systemie operacyjnym. No choć w sumie to akurat wiemy, bo, bo sami go wybieraliśmy. Jest to Ubuntu. No ale widzimy tu, że jest to system Debianowy. Wersja to dwadzieścia dwa zero cztery Long Time Support. No ale jak chodzi o wspomnianą stronkę internetową, no to tą już musimy skonfigurować sobie sami. I zaraz to zrobimy, ale najpierw, jak już mówiłem, usuniemy teraz ten serwer i stworzymy sobie następny. Ale tym razem omówimy sobie troszkę dokładniej te szczegóły związane z tym procesem. A więc tu sobie zamknijmy już, przejdziemy do Instances, tu go zaznaczymy, Instance State, Terminate Instance i go usuwamy. No i dobra, teraz widzicie, że tu moglibyśmy od razu kliknąć sobie znowu te launch, launch Instances, ale może wróćmy do samego początku, bo chciałem jeszcze o czymś powiedzieć.
Więc jak klikniemy te Services i E C dwa, to widzimy tu taki identyfikator serwisu jako Virtual Servers in the Cloud. A więc zastanówmy się, y, co w ogóle to oznacza. Co oznacza Virtual Server i co oznacza, że jest on in the cloud, czyli w chmurze. A więc Virtual Server, a więc serwer wirtualny, oznacza, że nie dostajemy całego fizycznego serwera, tylko dostajemy jakąś małą część. Część dużego fizycznego serwera. Bo jak wybieraliśmy ten rodzaj serwera naszego, czyli T dwa Micro, tam była informacja, że taki serwer będzie miał jeden procesor i jeden gigabajt pamięci RAM. Jednak całe wielkie fizyczne serwery, które A W S gdzieś tam ma zamontowane, będą miały takich procesorów po, nie wiem, po sto, jak i każdy z nich będzie miał pewnie setki gigabajtów pamięci. I taki A W S wtedy instaluje coś, co się nazywa hypervisor na każdym z tych fizycznych serwerów. I ten hypervisor dzieli potem taki duży fizyczny serwer na wiele mniejszych, które są zwane właśnie wirtualnymi serwerami. No dobra, a teraz co jeśli chodzi o tą część in the cloud, czyli w chmurze? Czemu się mówi, że serwer czy usługa, czy co innego jest w chmurze w ogóle? No, moim zdaniem jest to takie trochę kolokwialne nazewnictwo, bo ktoś sobie może kiedyś wymyślił, że gdzieś tam w chmurze, bo tak naprawdę to nie wiemy, gdzie A W S stworzył nam ten serwer na przykład. My wiemy, że go mamy, bo możemy się do niego zalogować, no ale gdzie on jest dokładnie? No dobra, tak naprawdę jest jedna rzecz, o której nie mówiłem, a którą może ktoś zauważył. A W S ma coś takiego, co się nazywa region, czyli A W S Region. Tu w prawym górnym rogu może ktoś się dopatrzył, że widnieje tam London. A więc ja jestem teraz w rejonie zwanym E U West dwa i lokalizacja to Europa, Londyn. A więc jeśli mam ten region ustawiony na Londyn, to gdzieś tu w Londynie właśnie powstanie mój serwer. Ale jeśli na przykład wybiorę sobie, nie wiem, U S West jeden, North California, to przeskoczę do tego regionu North Calif- California. No i teraz, jeśli utworzę sobie swój serwer, to powstanie on sobie gdzieś, nie wiem, w San Francisco czy w San Jose powiedzmy. No ale nie zmienia to faktu jednak, że my ciągle nie wiemy dokładnie, gdzie ten serwer powstaje. Jak ktoś nas pyta, gdzie jest ten nasz serwer, to zamiast mu powiedzieć prawdę, a więc stary, nie mam pojęcia, no to wymyślono takie określenie jak chmura. A więc teraz możemy mu odpowiedzieć, mój serwer jest w chmurze. Czyli oznacza to po prostu, że ciągle kompletnie nie wiemy, gdzie on jest, ale może w oczach kogoś, kto, kto nas o to pyta, będziemy wyglądać bardziej inteligentnie. Przejdźmy jednak z powrotem na lokalizację Londyn i zaczynamy znowu tworzyć nasz serwer. A więc może kliknijmy tutaj Launch Instances. No i name, no tutaj nie ma za bardzo o czym mówić, no nazwę sobie wybieramy taką, jaką, jaką tam sobie chcemy. U nas niech będzie to znowu markowy serwer.
Teraz Application and O S Images, czyli Operating System Images. No tutaj wybieramy nasz system operacyjny. No i wcześniej wybraliśmy sobie tutaj Ubuntu, ale czemu Application and O S Images? No to, co tu widzimy w tej chwili, to tak zwane Quick Start, czyli okienko z kilkoma systemami tylko, które są tu najczęściej wybierane przez, przez użytkowników. Jeśli jednak klikniemy Browse More A M Is, to zobaczymy, że do dyspozycji mamy prawie siedem tysięcy A M Is, czyli takich obrazów systemów gotowych do użycia. Mamy też jeszcze pięćset Community A M Is. No i teraz, jak zaczniemy przeglądać tą naszą listę, to klikniemy Marketplace A M Is, to tu zobaczymy na przykład takie rzeczy jak WordPress, OpenVPN, Palo Alto. Są to takie gotowe dla nas obrazy systemów razem z jakąś określoną aplikacją, jak na przykład ten Palo Alto, a więc wirtualny firewall. O, Kali Linux też tu mamy, może ktoś o nim słyszał, bardzo popularny, jak chodzi o testowanie sieci pod względem bezpieczeństwa. Ma mnóstwo narzędzi do tego pomocnych. Tylko jedna uwaga, zanim jednak postanowimy jakich z nich użyć, sprawdźmy, czy należy do tak zwanych free tier, bo jeśli nie, to może się okazać, że jakieś tam pieniążki mogą być pobrane z naszego konta za jego używanie. Więc niektóre z nich będą free tier, niektóre mogą mieć też free trial, jak tu widzimy, także będziemy mogli ich wypróbować sobie, ale tylko przez jakiś określony czas. No ale dobra, ja tu wrócę do Quick Start i mnie interesuje Ubuntu. Ten widzimy, że jest free tier, jest verified provider. Zresztą jak wrócimy z powrotem do Quick Start, to w tym okienku nawet lepiej widać chyba. Free tier. No dobra, ale teraz zanim przejdziemy dalej, to znowu następna sprawa. Ktoś może spytać: Marek, czemu ty wybierasz jakiegoś tam Linuxa? Przecież tu zaraz obok jest Windows. Przecież wszyscy używają Windows, a nie jakieś tam Ubuntu. No i tutaj, co prawda wielu z was pewnie już wie, o co chodzi, ale dla tych, co może nie wiedzą, to tak szybko wytłumaczę. Otóż Windows jest bardzo popularny, ale po stronie klienta, a więc po stronie osoby, która wysyła zapytania do serwera. My teraz tworzymy jednak tą drugą stronę, a więc serwer, czyli coś, co na te zapytania odpowiada. Może narysujmy sobie szybko to. O, mam nadzieję, że widać, o co chodzi. Jeśli więc użytkownik, czyli klient, tu jest klient, to jest strona klienta. Czyli klient wysyła jakieś zapytania do na przykład serwera YouTube'a, powiedzmy. Powiedzmy, gdy klikamy jakiś filmik na YouTubie, to nasza przeglądarka wysyła zapytanie do serwera YouTube'a. I to jest serwer YouTube'a, powiedzmy.
To prawdopodobnie, jak wygląda sytuacja, my wysyłamy zapytanie z maszyny, która jest na Windowsie, czy to jest laptop, czy to jest P C, natomiast serwer, czyli tutaj powiedzmy YouTube, no tu jest bardzo wysoce prawdopodobne, że serwer będzie właśnie śmigał na jakiejś wersji Linuxa. Zresztą sam mogę powiedzieć, ja w pracy mam pod opieką około sto sześćdziesiąt serwerów i uwierzcie mi, że ani jeden z nich nie ma zainstalowanego Windowsa. Tylko właśnie albo Linux, albo mamy jeszcze takie stare złomy na Unixie. No ale dobra, jedziemy dalej. Mamy Ubuntu. Przejdźmy tutaj. Więc teraz instance type. No i tutaj jak klikniemy tą listę, ona tak nie za bardzo jest tutaj czytelna. Jak naprawdę nas interesują te wszystkie typy serwerów, to najlepiej w Google w ogóle sobie wpisać E C dwa Instance Types. Tu może pierwszy, o to właśnie to. Jak sprawdzimy sobie T dwa, my mamy T dwa Micro, prawda? Więc T dwa Micro jest to General Purpose Server, czyli taki powiedzmy sobie do wszystkiego. No ale mamy wiele innych rodzajów serwerów, na przykład Compute Optimized, czyli taki z lepszymi procesorami. Czy mamy też Memory Optimized, a więc taki z dużą ilością szybkiej pamięci RAM. My jednak <laughs> ciągle nie zapominajmy, że aby serwer był darmowy, to musimy wybrać Free Tier Eligible, a tu się okazuje, że mamy raptem jeden do wyboru. Bo z reguły tylko ten dwa Micro, ten T dwa Micro, przepraszam, jest Free Tier Eligible. Choć czasem jest, to zależy jeszcze od rejonu właśnie. W Londynie na przykład tak jest, ale w niektórych rejonach potrafi być T trzy Micro albo potrafi być też jeszcze jakiś inny, troszkę podobny, ale jednak inny serwer. Potrafią być dwa albo trzy na przykład do wyboru. Najpewniejszy jest jednak T dwa Micro, bo on zawsze jest Free Tier Eligible. Zresztą tak długo jak pamiętam, powiedzmy, jest Free Tier Eligible. Chciałem jeszcze coś zauważyć. Gdybyśmy chcieli przetestować na przykład jakiś mocniejszy serwer, taki, który nie jest Free Tier Eligible. Powiedzmy, nie wiem, troszkę mocniejszy, T dwa Medium. Jest on z dwoma procesorami i z cztery giga memory. No i teraz ceny. Jeśli wrzucimy na niego Linuxa, no to widzimy, że kosztuje on pięć centów za godzinę. A więc, no powiedzmy sobie szczerze, to nie jest jakiś koniec świata, no nie? Warto jednak pamiętać o jego usunięciu po skończonej zabawie, bo jeśli zostawimy go przez długi czas, no to nawet te pięć centów na godzinę to może uzbierać dość sporą kwotę, na przykład po miesiącu czy dwóch. Ale tak do zabawy na chwilkę, to czemu nie? O ile go zaraz usuniemy. No dobra, ale my wybieramy T dwa Micro i jedziemy dalej. Keypair. Keypair jest to tak zwany klucz S S H. I jest on nam potrzebny, jeśli chcemy się do naszego serwera logować na przykład z serwera w innej lokalizacji, a nie tu z naszej konsoli, jak my to robimy. Ale nie chcę tu opowiadać o tym, czym jest klucz S S H, ani jak działa, bo z drugiej strony <laughs> nie chcę, aby ten filmik trwał trzy dni. Ale dodam tylko, że jeśli potrzebujemy taki klucz S S H, no to tutaj widzimy, że Amazon pozwala nam taki utworzyć. My po prostu wybierzmy teraz Proceed without a keypair.
No i jedziemy dalej. Network Settings. Pierwsza informacja to jest V P C, a więc Virtual Private Cloud. Następna to subnet. I teraz zarówno V P C, jak i subnet, jak i ten region, o którym już troszkę wspomniałem, o tym opowiemy sobie więcej w następnym odcinku, bo są to takie bardziej sieciowe sprawy niż serwerowe, ale bardzo ważne i w miarę ciekawe. A więc porozmawiamy o tym, ale troszkę później. Teraz chciałbym się tylko skoncentrować na tej sekcji Firewall. I tu widzimy, że możemy zaznaczyć okienko, które zezwoli nam na komunikację z serwerem po H T T P i H T T P S. I zaznaczmy sobie oba, bo przyda nam się to w momencie, gdy na naszym serwerze zaczniemy tworzyć naszą stronkę internetową i będziemy na przykład chcieli się do niej dostać z naszego lokalnego komputera, czy nawet telefonu. No i teraz następny, jest to storage. Configure storage, czyli dysk twardy naszego serwera. No i domyślnie jest tu osiem gigabajtów, ale zauważmy, że Free Tier pozwala nam użyć do trzydziestu gigabajtów. A więc jak zwiększymy sobie go na trzydzieści, to ciągle cały serwer będzie nam śmigał za darmo, nawet z tym większym dyskiem. No i teraz tutaj to wszystko. Teraz w tej środkowej konsoli, taka ciekawa opcja, mamy Number of Instances. Zauważmy, że jak już zdecydowaliśmy, jaki system chcemy, jaki typ serwera i tak dalej, to możemy również zdecydować o tym, ile takich serwerów chcemy uruchomić. No powiedzmy, że nie chcemy jednego, tylko chcemy dziesięć. Możemy tu wpisać dziesięć i za jednym zamachem uruchomimy dziesięć serwerów. No my jednak tu nie będziemy tak fisiować, powiedzmy, że jeden nam wystarczy. No więc klikamy Launch Instance, no i tworzymy nasz serwer. Możemy przejść znowu do Instances. Chwilkę poczekać, teraz jest pending, dopiero się tworzy, że tak powiem. O, teraz już jest running, ale status check jest initializing, ale możemy już spróbować się do niego podłączyć. Może już się podłączymy. No i jesteśmy. No i dobra, mamy już ten serwer. Jeszcze tak z ciekawości D F H. Teraz widzimy, że mamy większy dysk niż mieliśmy wcześniej. Wcześniej mieliśmy osiem gigowy, teraz mamy trzydzieści, no nie pokazuje pełnych trzydziestu, pokazuje dwadzieścia dziewięć, ale to już jest wiele większy dysk niż mieliśmy wcześniej. No dobra, serwer mamy, widzimy, że śmiga sobie zadowolony, no tylko że trochę mu się nudzi, no nie? Bo nie ma nic do, do roboty tak naprawdę. A więc teraz przejdźmy do tego bonusu, o którym mówiłem. Postawimy sobie na nim tak zwany web server i zobaczymy, jak można zacząć budować swoją stronkę internetową. A więc jak chodzi o Linuxa, to najpopularniejszym web serwerem będzie albo Apache, albo nginx. Możemy... Już widzimy, prawda? Apache i nginx. Szczerze to oba są równie dobre i nie ma znaczenia, który sobie wybierzemy, ale może wybierzmy nginx bez jakiegoś tam szczególnego powodu. A więc, aby zainstalować nginx Web Service na naszym serwerze, wystarczą nam raptem dwie komendy. Może w sumie nawet jedna, ale dla pewności wpiszmy dwie. Pierwsza jest to sudo apt update.
Także to już mamy. I druga komenda to jest sudo apt install nginx. Sudo apt install yes, także chcemy zainstalować. Ja może te komendy wrzucę w komentarz. Jak ktoś będzie sobie chciał, to będzie mógł je po prostu skopiować z... Nie komentarz, tylko opis do filmu, przepraszam. No i dobra, to jest ten nasz web serwer. Wierzcie mi lub nie, ale on już sobie śmiga w tle. No jak to sprawdzić? Tu lokalnie możemy nawet sprawdzić. Możemy wpisać komendę uh, systemctl status nginx. No i widzimy zielono pięknie running trzydzieści sześć sekund temu. No ale to raczej niedokładnie to, co chcielibyśmy zobaczyć tak naprawdę, prawda? Chcielibyśmy zobaczyć tą stronkę internetową, którą ten nginx nam wrzucił podczas instalacji. Żeby to zrobić, to musimy najpierw wrócić do tej konsoli i zerknąć, jaki mamy ten adres publiczny, który dał nam Amazon. To jest takie małe okienko, które możemy kliknąć, od razu nam skopiuje do schowka. Teraz, może to już zamknijmy, tworzymy nową kartę, wpiszemy sobie H T T P dwukropek, ukośnik, ukośnik i teraz ten nasz adres I P publiczny. I ważne jest, żeby wpisać H T T P, a nie H T T P S. Niektóre przeglądarki będą nawet same chciały dopisać te S na końcu, ale my póki co możemy dostać się tylko po H T T P. I o tym, czym jest H T T P S i S S L, to mówiliśmy już sobie kiedyś. Link do tamtego materiału wyświetla się właśnie teraz. A więc polecam, jak ktoś chce wiedzieć, czemu wpisujemy jedno, a nie drugie, to bardzo dobry materiał, żeby się z tym zapoznać. Tak w wielkim skrócie mogę powiedzieć, że po prostu nie mamy certyfikatu S S L. I przeglądarki będą zresztą nam marudziły o tym też. Tu widzimy po lewej not secure. Your connection to site is not secure. Także marudzi nam, że to nie jest bezpieczne połączenie. No ale to nieważne, bo widzimy, że w końcu nam się coś tutaj wyświetla. To jest nasza stronka internetowa. No i ktoś teraz powie, sorry Marek, to ma być stronka internetowa niby? No, no tak, domyślnie jest taka bidna, no bo to jest tylko informacja, że serwuje ją nginx, prawda, welcome to nginx. No ale to nie znaczy, że nie możemy tego zmienić. To, co tu widzimy, jest zapisane na naszym serwerze. Welcome to nginx i tak dalej. Wrócimy do naszego serwera. Jeśli wejdziemy do var www H T M L bodajże. Tak, wszystkie informacje, wszystko, co tam się nam wyświetla, jest w tym pliczku tutaj. I ten plik możemy bezpośrednio nawet tu, nawet na tym serwerze, możemy bezpośrednio edytować. Jak chcemy, to możemy wpisać na przykład sudo vim, może sudo nano. To jest taki edytor tekstu tutaj bezpośrednio na serwerze. Teraz index. Nano jest troszkę łatwiejsze niż vim, tak na początek. Zamknijmy jeszcze to, tutaj się cały czas wyświetla. Teraz zobaczcie. Welcome to nginx. To jest to, co tu się nam wyświetla. No to może zmieńmy to od razu. Zrobimy Siema, tu Marek. Co tu jeszcze sobie zmienić? Ach, zaraz, co ja zmieniłem? To nie jest nawet to, przepraszam. Ta część to jest to, co się nam tu wyświetla u samej góry. Widzimy? Tu w tej zakładce. A więc tutaj, może wpiszmy jeszcze sobie coś innego. Już zapomniałem nawet. Markowa strona niech będzie. A tutaj mamy Welcome to nginx. To jest to, co się wyświetla nam tu. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Piszemy może moja pierwsza strona. Teraz musimy wcisnąć kontrol O. Tu gdzieś powinno być oh, write out. Kontrol O, Enter, kontrol X. I teraz słuchajcie, wróćmy sobie tu, odświeżymy. A, widzicie? Moja pierwsza strona, tu markowa strona. A więc jeszcze raz, tu możemy wpisać sobie, żeby tylko podejrzeć, to możemy wpisać cat index. Bla, bla, bla. A tak a propos, znowu, jeśli ktoś nie wie, możemy wpisać tylko pierwszą, pierwsze dwie, powiedzmy, literki i wcisnąć tab. Nam uzupełni. I widzimy, markowa strona to jest ta część, tu u góry, a moja pierwsza strona to jest ta część tutaj. No ciągle bidnie, <laughs> wiem. No może jeszcze dodajmy sobie jakieś tło. A więc znowu sudo nano, żeby edytować. Teraz tu przejdziemy, gdzie jest body. Tu dodamy sobie, ale to było chyba background color. Powiedzmy, że zielony, green. I znowu kontrol O, Enter, kontrol X. Nie musicie tego pliku edytować tu bezpośrednio na serwerze. To takie jest no, trochę ciężkie na początek. Możecie sobie edytować go gdziekolwiek chcecie, ale tak po prostu łatwiej będzie teraz na szybko to zrobić. Przejdziemy do naszej stronki, odświeżymy. O, o Jezu, ale ten zielony rażący. Ale no widzicie, o co chodzi. Już się zmieniło. Możemy sobie budować naszą stronkę bezpośrednio tu nawet nasz, na naszym serwerze. Teraz jeszcze ktoś spojrzy, o Marek, ale to wpisywać jakieś co to osiemnaście, sto trzydzieści cztery, co, co to w ogóle jest? To też możemy zmienić, tylko do tego potrzebujemy już domeny. Ja mogę... To już jest wszystko ekstra informacja. To już jest tyle, co <laughs> musiałem powiedzieć o serwerach. To jest, to jest bonus bonusa teraz, mogę, można tak powiedzieć. To nie było w planach w ogóle, ale jest na przykład taka, taki serwis jak Route pięćdziesiąt trzy. Ja tu mam wykupione dwie domeny. Jedna to jest obchowski kropka co kropka uk na przykład. Może dlatego, że się tak nazywam po prostu. Nie, nie wiem, co to jest, skasujemy.
Teraz, więc domenę w ogóle można wykupić bezpośrednio tutaj na A W S-ie nawet. Właśnie tutaj, gdzie jesteśmy teraz, w Route pięćdziesiąt trzy. Ale ja już mam wykupioną. Ona tu nie jest darmowa, ja płacę tam, nie wiem, to za dwa złote na miesiąc powiedzmy wychodzi, żeby mieć tą domenę. I teraz ja, mając tą domenę, mogę sobie zrobić coś takiego jak nowy D N S record. Tu jest create record. I teraz mój serwer miał adres I P taki. Mogę sobie wziąć ten adres I P, wpisać go tutaj. Sam adres I P. A tu mogę sobie wpisać na przykład Marek. Cała stronka będzie to marek kropka obuchowski kropka co kropka U K. Create record i mamy. To jest nasz publiczny adres I P, a to jest nasz nowy wpis w D N S-ie. Teraz co mogę zrobić? Mogę otworzyć sobie nową zakładkę i wpisać H T T P dwukropek ukośnik ukośnik, ale już nie nasz adres I P, tylko mogę sobie wpisać marek obuchowski kropka co kropka U K. I bach, bierze mnie z powrotem do tej stronki naszej internetowej. Ale już teraz nie posługuję się tymi cyferkami, których bym w życiu nie spamiętał, tylko posługuję się swoim wpisem w D N S-ie. No więc tym. No dobra, <laughs> bo to i tak trwa wiele dłużej niż miałem planowane. Mam nadzieję, że ma to jakiś sens i że znaleźliście coś przydatnego w tym filmiku. Także pozdrawiam wszystkich i dziękuję. Marek.